Dobry wieczór! Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Teraz widzimy na ekranach wyjściową jedenastkę Wisły Kraków na ten mecz. Oni wręcz uwielbiają grać wysokim pressingiem.
Dokładnie tak. Taka taktyka wymaga sporej dyscypliny, bo jak jedna osoba zaczyna zamykać rywala, to inni zawodnicy też muszą ruszyć wyżej, żeby odciąć jak najwięcej kierunków podań. Jeśli ktoś się spóźni, to rywale wyjdą spod pressingu i przyniesie on więcej szkody niż pożytku.
Oto skład, na który zdecydował się trener gości. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
W ostatnich latach Wisła Kraków przeżywała niezwykle dramatyczny okres. Ten jeden z najbardziej utytułowanych polskich klubów stanął nad przepaścią. Na szczęście udało się go ocalić.
Na ratunek ruszył między innymi Kuba Błaszczykowski, legenda Białej Gwiazdy. Wspomógł Wisłę finansowo, zgodził się na grę za symboliczne wynagrodzenie, a wreszcie został jednym z właścicieli klubu.
Twarde wejście, ale skuteczne. Dobrze go tam wypuścił. No i chorągiewka w górze. Zapowiadało się obiecująco, ale mamy spalonego, Jacku.
Naprawdę wyglądało to ciekawie, bardzo dobre podanie, tylko to wyjście na pozycję trochę za szybkie. Dużo nie zabrakło, ale to są właśnie te detale. One w futbolu decydują. Trzeba było ułamek sekundy zaczekać.
Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Piłka chodzi jak po sznurku, od zawodnika do zawodnika. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie.
Ma tu trochę miejsca na wrzutkę. Zbiega teraz ostro ze skrzydła. Mamy uderzenie. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. To musi być gol! Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz. Ależ teraz przegląd pola. Czy wykorzysta to doskonałe podanie? Strzał i nie ma bramki. Ależ było blisko. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Przerwał atak rywali. Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie. Jest podanie w ofensywie, co dalej? Nadal coś z tego może być. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. No i strata. Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Ojej, piłka chyba źle siadła na nodze.
Do następnego rzutu wolnego chyba podejdzie ktoś inny.
No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Dobrze wybrał moment ataku, ma piłkę. Ładna piłka w uliczkę. Niestety dla nich, a co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili, mogą zaatakować. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Offside.
Szkoda, byłaby szansa.
Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. No i po ataku, dobra interwencja. No nie, tak nie można podawać. I ładnie mija teraz rywala. No nie, taki strzał naprawdę nie przystoi piłkarzowi takiego formatu.
To wykonanie będzie kandydować do miana kiksu kolejki.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę. Płynnie wymieniają piłkę, szukają okazji do zaatakowania.
Bramkarz broni bez żadnych kłopotów.
Liczby nie kłamią. Obie ekipy praktycznie nie są w stanie dojść do sytuacji strzeleckich. Mam nadzieję, że wrócimy do tego później. Jest akcja.
I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje. Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Prowadzą zatem jeden do zera. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Jest pierwszy przy piłce. Co zrobi? To jeszcze nie koniec. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę. Świetnie go teraz wypuścił. Czy to wykorzysta? I tak, dogonili! Wisła Kraków zdobywa bramkę, doprowadzając do remisu. Może starczy czasu nawet na rozstrzygające trafienie.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Z tej odległości musiał to zrobić idealnie i proszę, walnął mocno i bramkarz był bezradny.
Mamy remis. jeden do jednego. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Sadlok. Wisła Kraków w natarciu na połowie przeciwnika. Okazja na prowadzenie. Ale nic z tego! Górą bramkarz.
To
Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. I co? I jest żółta kartka.
słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Sadlok. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. Chcieli utrzymać się przy piłce, bezskutecznie. To już ostatnie minuty. Strzelona bramka zapewniłaby zwycięstwo. Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie!
Na powtórce dokładnie zobaczymy, jak dobrze wymierzone było to prostopadłe podanie. A potem, cóż, no nie mogło to nie wpaść przy przewadze dwa na jeden. W takiej sytuacji można zrobić dosłownie wszystko. To musiało skończyć się golem.
dziesięć minut do końca tego meczu. Mamy teraz wynik dwa do jednego. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Wiślacy idą z ostatnim atakiem. Jeśli nie chcą tutaj przegrać, muszą zakończyć to bramką. Mają teraz szansę na kontratak. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Uniemożliwia strzał. I udana interwencja.
Kibice Białej Gwiazdy dopingiem niosą swoich piłkarzy do walki. Wierzą, że jest jeszcze dość czasu na wyrównanie.
Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Do końca. I to już koniec. Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.